No cześć, witam wszystkich na moim kanale Tarot Empatii, z tej strony Paweł i zapraszam Was czytania, na czytania na kwiecień dla znaków zodiaku. Jak widzicie, tutaj mamy, będziemy korzystać z talii Shadowscapes Tarot. Dawno z niej nie korzystałem właściwie, a jest to bardzo piękna talia, bardzo baśniowa, optymistyczna też. Myślę, że e, przyda nam się właśnie w takim okresie, w jakim teraz jesteśmy. Trochę, trochę takiego odrealnienia, mm, bo czasami to pozwala z większym dystansem e, spojrzeć na ten moment, w którym, w którym się jest w życiu. Tak? Prywatnie i, i też kolektywnie. E, Od czego zacznę? Od czego zacznę we wstępie? No cóż, no chciałem oczywiście wszystkim podziękować tutaj za obecność na kanale ze mną. Chciałem Wam podziękować za, za, za wszystkie odzewy, wszystkie komentarze. Też jednocześnie chciałem Was zaprosić na mojego bloga. Wpis, zrobię link na dole, bo ostatnio właśnie wkleiłem nowy wpis o takie moje rozmyślania o tarocie, jak działa tarot, skąd, skąd pochodzi jego moc. Może ktoś jest zainteresowany, ma ochotę sobie poczytać właśnie, nie wiem, do herbaty. To, to zapraszam. Co jeszcze? Tradycyjnie, tak? Zapraszam do subskrypcji kanału, do, do zalajkowania filmu. Zapraszam, jeśli ktoś też jest zainteresowany czytaniami indywidualnymi, no to jak zamówić takie czytanie, to znajdzie informacje na ten temat w opisie filmu, też na mojej stronie internetowej. Można po prostu też pisać na adres mailowy, który się pojawia na, w rogu, w rogu ekranu, tak? A teraz zapraszam już Was do, do Waszych przesłań, tak? Dla, dla poszczególnych znaków. Przechodzimy teraz do rozkładu dla byka. Czytanie będzie odbywać się w intencji rozpoznania wszystkich energii, jakie potrzebujemy znać w tym momencie, o jakich potrzebujemy wiedzieć, dla większego dobra, dla lepszego samostanowienia o sobie, dla mądrości. Tej mądrości, do której mamy dostęp zawsze wtedy, kiedy otrzymujemy odpowiednie wskazówki od losu. Na ten miesiąc używam takiego kolistego rozkładu.
Okej. Napiję się kawy. I możemy zaczynać. Najpierw karta, która pokazuje waszą obecną sytuację. Także was. <laughs> Mamy czwórkę kielichów, czyli kartę znudzenia, braku satysfakcji. Taka karta, która mówi, że jest stabilnie. Może nie dzieje się na razie jeszcze nic złego, ale trudno w tym poczuć komfort. Trudno się w tym czuć komfortowo, tak? Bo to nie jest to. E, pojawiają się e, różne pomysły, tak? Różne emocje gdzieś w tle, ale one em, nie odgrywają większej roli, tak? Ten, ten rodzaj pewien, pewnej apatii nawet jest, jest taki e, wiodący. Zobaczcie na tej, na tą kar- na tej karcie, tak? W zależności od naszego nastawienia właśnie możemy zobaczyć albo absolutny spokój, albo absolutne znudzenie, tak? To zależy, czego oczekujemy. To jest też karta pewnego rodzaju wglądu, ale nie wglądu na zasadzie wiem, czego chcę, ale wglądu na zasadzie wiem, czego nie chcę. Też bardzo ważne. Um, na pewno jakiegoś, jakiś rodzaj oczekiwania. Zobaczmy w takim razie, co przychodzi. Eee, jaka jest teraźniejszość, czego się będzie można spodziewać. Kolejna karta e, emocji, tak, kolejna karta e, kielichów, tym razem ósemka kielichów, a więc wyjście w podróż. Wyjście w podróż bardziej od czegoś niż za czymś, ponieważ... Mm, dlaczego? To jest bardzo fajnie, że one są jakby tak w taki sposób się układają. Mam wrażenie, że ta postać to jest jakby taka historia kogoś, kto najpierw siedzi i patrzy właśnie na, na wodę, a potem w końcu zdecyduje, chociaż jest mu dobrze, tak? Jest, jest w bezpiecznym miejscu, przyjemnym, a mimo to w końcu się zdecyduje z tego zrezygnować, e, z tych kielichów tutaj, wskakuje do tej wody, wpływa do niej i płynie do głębin, do tego miejsca, którego przyciąga. Um, Ósemka kielichów to jest odejście od jakiejś struktury, zwłaszcza od jakiejś struktury emocjonalnej, a więc w praktyce może to, to być związek, oczywiście, szeroko rozumiany, niekoniecznie romantyczny, ale może też być to praca, może być to też jakiś pomysł na siebie dotychczasowy, chęć zmiany. Odwaga, taka, taka, to jest taka wiara, że dobrze, niech już się wydarzy cokolwiek, to i tak będzie lepsze od tego, co jest. Ja się czuję do tego jak najbardziej przygotowany, przygotowana.
Um, mam wrażenie, jakby to gdzieś głęboko z was płynęło. Te głębiny tutaj mi na to wskazują, tej wody, tak dużo tej wody tutaj jest. Um, tak jakbyście byli na to gotowi odpowiedzieć. Ale nie brakuje trochę takiej esencjonalności w tym. Tak jakby nie do końca było wiadomo, o co chodzi, nie? Tylko takie bardzo subtelne emocje, jakieś tęsknoty, jakiegoś poszukiwania może, um, tak jak mówię, braku satysfakcji. No, na razie nie ma tych konkretów. Zobaczmy, co było w przeszłości, tak? Co tam gdzieś było w tym wszystkim. Zobacz, tu już jest konkret, mamy siódemkę buław. A więc karta, która tutaj, no zobaczcie jak wizualnie nawet, nie? Na, na, na tle tych dwóch kart się ona odróżnia kolorystycznie. Mamy tutaj dużo ruchu, dużo energii, dużo walki. Siódemka buław to jest walka przed czymś. To znaczy em, samoobrona, działanie, które ma na celu obronienie naszego status quo, tego co mamy, tego co dla nas cenne. Em, Często bardzo spalające, często bardzo spalające. Ja mam wrażenie, że to jest jakaś bitwa, która zakończyła się sukcesem, obroną tego status quo i teraz jest kolejny element, nie? Ja już to mam. To, co jest na tej czwórce kielichów, to jest to, co się udało obronić. To, to, to co nam zostało z, z nami, z wami po tej konfrontacji, po tych trudnych momentach w waszym życiu, które miały, miały miejsce. Czymś, co was mocno niepokoiło i zmusiło do jakiejś reakcji. Um, I takie jest takie pytanie, co dalej, co dalej, nie? Tak jakby to was ciągle gdzieś tam um, męczyło. Tak mi się wydaje. Stąd być może ta apatia, to niezadowolenie. No dobra, może coś obroniłem, może coś udało mi się uzyskać, ale czy to o to chodziło? No właśnie, chyba pewnie trochę tak, ale pewnie też trochę nie. Co jest wyzwaniem w takim razie? Piątka buław. Hmm. No, pierwsza myśl, kontynuacja tego, nie? Tak jak mówię, to nie do końca się skończyło. To gdzieś ciągle jest. Może, może udało wam się wytworzyć jakąś bezpieczną przestrzeń, ale dookoła jakby jest, ta, jest ten ogień, jest ta wojna. E, no i musicie gdzieś odnaleźć się w tym, nie? Ale to was buzuje. Albo w was to buzuje i nie pozwala nam, e, wam jakby osiągnąć tak naprawdę taki prawdziwy spokój. Taki spokój, który nie będzie e, czwórką kielichów, tylko e, będzie na przykład e, szóstką kielichów, tak? Albo będzie e, dziesiątką kielichów, tak? Czyli pewną pełnię, pełną satysfakcję.
Jest to, to dlaczego? No bo to jest piątka buław, nie? Czyli to nieukierunkowanie. Ten, pro, ten problem z tym, że za dużo energii, za dużo sił działa, one idą w różnych kierunkach. Um, no zobaczcie, jak tutaj bardzo widać jakiś taki konflikt emocji i ognia. Za dużo emocji i za dużo wydarzeń. To będzie odpowiedzią na wyzwanie. Hmm, <laughs> Rydwan. Bardzo ciekawie, czyli jednak emocje, jednak jakaś próba ukierunkowania, jakby połączenia tych sił, które, nie, które gdzieś was ciągną, jedną w tą stronę, druga w tą i, i jednak zdobycie nad tym jakiejś, jakiejś kontroli. Tak myślę. To może, tak sobie teraz pomyślałem, że ten rydwan w kontekście tych kart i tego, co powiedziałem, że pewne rzeczy są mało esencjonalne tutaj, w tym, w tym czytaniu jakoś tak to wychodzi, to ten rydwan może mówić, że należy w końcu nazwać te emocje, należy nazwać to swoje stanowisko, to swoje miejsce. To jest też karta oczywiście sukcesu, oczywiście jakiegoś rodzaju aspiracji. To jest pytanie, jak wy nazywacie te dwie karty, jak nazywacie te burzliwe zdarzenia z waszego otoczenia, także z waszej przeszłości, to co nosicie w sobie, czy bardziej nosicie w sobie mit ofiary, czy mit zwycięstwa, czy jest więcej rozgoryczenia, um, strachu, czy większe poczucie sprawczości. E, myślę, że ten rydwan sugeruje, że ta sprawczość jest jak najbardziej a, a, aktualna, jak najbardziej wartościowa i że być może ten taki, tak jak powiedziałem, ta apatia czwórki kielichów wcale nie ma sensu. To nie do końca jest odpowiednia jakaś interpretacja emocjonalna. Um, to jest oczywiście bardzo śliski temat, co jest odpowiednią interpretacją emocjonalną, bo emocje po prostu są, tak? I też nie chodzi o to, żeby siebie stygmatyzować za to, że się czuje to, co się czuje. Ale pamiętajmy, że emocje są związane, są pochodną naszych interpretacji, naszych myśli. Tutaj myśli brakuje. Jakby na razie się w tym rozkładzie nie pokazują, tak? Więc e, można jedynie się domyślać, tak? Że gdzieś nie, nie wzbudzają one spokoju. Co będzie waszą siłą? E, co będzie waszą siłą? No jednak te buławy, to co powiedziałem, jak warto iść w tym kierunku tej takiej interpretacji mnie jako zwycięzcy, mnie jako kreatora, mnie jako kogoś, kto podjął decyzję, kto ciągle podejmuje decyzję, kto kreuje swoją własną przestrzeń życiową, kto swoimi decyzjami, kto swoim ruchem, kto swoim, kto swoją działalnością em, decyduje o swoim życiu.
Więcej odwagi. Tak mi się wydaje. Tak jakbyście wychodzili z taką, z taką dużą niepewnością, em, z jakimś takim, takim brakiem ukierunkowania, a tutaj mówi, no idź w to, wejdź po prostu, to nazwij pewne rzeczy po imieniu i zobacz, że masz prawo. W odpowiedzi na wyzwanie mamy rydwan, a jako waszą moc mamy, em, mamy rycerza buław. Powiedziałem król buław, ale to jest rycerz buław. Teraz zwróciłem na to uwagę, natomiast um, to właściwie jest o tyle bez znaczenia, że te znaczenia tych kart są dosyć zbieżne ze sobą i tak naprawdę chodzi właśnie o ten ruch, chodzi o to działanie, chodzi o to kreowanie własnej przestrzeni. Natomiast to, co mówi Rydwan i to, co mówi, to, co mówi przede wszystkim rycerz buław, tak? O tej dużej zwrotności, nie? O tym, że możesz faktycznie iść w tym kierunku, w jakim chcesz i masz prawo zmienić decyzję. Być może to jest właśnie takie potrzebne teraz. Nie? Jakby, żeby zmienić tą interpretację pewnych zdarzeń, żeby pojawiły się nowe emocje, żeby pojawiło się więcej siły. Na czym się e, skupić? Dwójka buław, a więc zobaczcie, ciągle ta ognista energia, jak powoli, ale zdecydowanie ta energia ognia w tym czytaniu zaczyna dominować. Wychodziliśmy od kielichów, a potem krok po kroku to jednak jest ogień. Eee, dwójka buław może mówić, że pewne, nad pewnymi rzeczami warto się będzie zastanowić, zanim podejmiemy decyzję. Natomiast jakby to musi być podjęta decyzja, żeby wejść w tą drogę, żeby pójść tam dalej. Chyba chodzi, tak myślę, od pewnego zdystansowania się w końcu do tych spraw z przeszłości. To jest postać, która nie patrzy w tył, ona patrzy do przodu. Nawet jeśli ruch nie jest bardzo wyraźny, co dla mnie jest takie bardzo zdroworozsądkowe i bardzo sensowne w kontekście miejsca, z którego zaczynacie, tak? Czyli tej czwórki kielichów, ósemki kielichów, czyli tego momentu takiego, mm, takiej ambiwalencji, niepewności, chcemy gdzieś iść, ale właściwie nie wiemy gdzie, więc trudno o, o taką, takie zdecydowanie, które się tu pojawiło, ale to jest ważne, że to jest wasza podstawa. Rydwan i rycerz buław, czyli aktywność, zdolność do, do zmieniania kierunku, jeśli trzeba, do jakiegoś takiego korzystania ze swoich emocji, jako pewnego zbiornika zasobów. Ta interpretacja tych zdarzeń wydaje mi się tutaj absolutnie kluczowa. Tak jakbyście ktoś tutaj was namawiał um, do tego, żeby zmienić styl myślenia na temat pewnych spraw, pewnych tematów. No i dokąd nas to zaprowadzi? Jaki będzie wynik w takim razie? No przemiana, całkowita przemiana. <laughs> mm. Zobaczcie, jaki tu jest wielki, wielki wybuch energii na tej karcie, tak. Bardziej, bardziej niż coś umiera, coś zaczyna się, coś zaczyna żyć.
Wielkim nowym życiem. Mm, ja myślę, że wy za tym tęsknicie. O tym ta czwórka kielichów mówiła na początku. I stąd też ta ósemka kielichów. Że gdzieś jest ta tęsknota za tą podróżą. Mm, za podróżą, która, która będzie ważna, która będzie miała bardzo, będzie bardzo znacząca. No i jest zapowiedź tej przemiany, tak? Zapowiedź tego odrodzenia. Natomiast pamiętajmy, że śmierć, tak jak powiedziałem wcześniej, potrzebujecie się od tego odgrodzić, ponieważ śmierć zamyka w pewnym sensie to, co było wcześniej. Kończy to, co było wcześniej. To jest najgorsze w śmierci jest to, że jest nieunikniona. Tak? Że się w końcu musi wydarzyć, a kiedy się wydarzy, odchodzimy od tego, co było wcześniej. Nasze wcześniejsze życie przestaje żyć w jakiś sposób, przestaje istnieć. Ale to jest też w niej najpiękniejsze, tak? Bo to jest ta mądrość wody, gdzie wiemy, że wszystko płynie, albo mądrość ognia, wszystko w końcu się musi wypalić. Musi powstać ziemia, musi powstać popiół, żeby na tej ziemi mogło wyrosnąć coś nowego. I chyba na tym potrzebujecie się w tym momencie skupić, um, a nie właśnie tak trwać i rozmyślać i się tak zastanawiać, a czy na pewno, a gdzie, a co właściwie było, a co to właściwie znaczyło, co to dla mnie znaczyło, czy się dobrze zachowałem, zachowałam, czy źle, czy można było lepiej się zachować, a co mi inni zrobili. Tak te, tak, tak, tak te buławy tutaj traktuję, jako właśnie taki styl myślenia, nie? Wyciszenie, patrzenie w przyszłość, nie? Z nadzieją i odwagą. Tutaj dużo odwagi jest właśnie w tych dwóch kartach. No dobra, słuchajcie, no tak zastanawiam się, co się powiedzieć, ale wydaje mi się, że już wszystko chyba powiedziałem. E, dziękuję Wam oczywiście za obecność tutaj ze mną na kanale. Zapraszam do zostawienia komentarza. Możecie mi coś napisać, możecie <laughs> zostawić lajka pod filmem. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. E, I co? Jeśli ktoś jest zainteresowany czytaniem indywidualnym, to, to odsyłam do opisu pod filmem. Można pisać do mnie na adres mailowy, który się wyświetla na ekranie. I co jeszcze? Mm, no i do usłyszenia, tak? Do usłyszenia kolejnym razem. Pa, pa.